Jak działa Trade Analytics? Co z niego można wyczytać? Jakie dane Wam poda? Jak możecie na nim śledzić konkurencję? To wszystko w tym odcinku, także czołówka, lecimy. Cześć! Dzisiaj tak bardziej na roboczo. <laughs> Przepraszam, t-shirt, bluza, czyli dzień jak co dzień. W zeszłym tygodniu nie było żadnego filmiku, bo nie było czasu go nagrać. <laughs> W tym tygodniu będzie, znaczy macie już film. I lecimy z Trade Analyticsem, bo o to pytacie na webinarach. Więc polecimy sobie z taką instrukcją, jak działa Trade Analytics. Lecimy. <clears throat> Dzisiaj będzie mniej mnie, więcej ekranu. Już sobie tu odpalamy powoli nagrywanie ekranu. Bo co? Bo Trade Analytics raczej nie wymaga, żeby nagrywać mnie, także zrobimy sobie to tak, tak. O rany, jak ja to mogę zrobić? Zawsze mogę to po prostu zminimalizować i mieć nadzieję, że się będzie nagrywać. Dobra, lecimy sobie. Wy macie obraz z dużego ekranu. Więc gdzie jesteśmy? Jesteśmy w Trade Analyticsie, trzeba wejść, zalogować się. Tu jak widzicie mój login z Allegro, bo logujemy się loginem z Allegro. Dane ustawione za styczeń, czerwiec 2020. Chcę Wam po prostu pokazać to, co widzi użytkownik Trade Analyticsa. A no też nie chcę Was tu zasypywać jakimiś super aktualnymi danymi, jednak jakieś tam minimalne ilości prywatności jako firma musimy chronić. Więc mamy. Zacznijmy od tego, że jesteśmy w mój raport główny. To jest to, w czym jesteśmy. Tu oczywiście możecie sobie zmienić w sposób dowolny kalendarz, tak? Zaznaczyć dowolny zakres dat, 18 miesięcy wstecz. Dlatego ja wybrałem początek roku i 30. Sprzedaż łączna nam się tu pokazuje, średnia sprzedaż dzienna, średnia cena sztuki, generalnie trochę parametrów, które mi akurat są mało potrzebne, ale już potem mamy parametry, które są potrzebne, czyli sprzedaż według dni, tygodni lub miesięcy. Sprzedaż według miesięcy jest fajna, bo bardzo szybko Wam od razu obrazuje, czy sprzedaż rośnie, czy spada. Jak to wyglądało na przestrzeni całego roku, macie to na webinarze, znaczy mieliście to na webinarze z ubiegłego tygodnia. W tej chwili można już go sobie tylko zakupić. Link do zakupu dostępu tego webinaru w opisie filmu. Sprzedaż tygodniowa.
No ona mniej mówi miesięczna, mówi najlepiej o tendencjach. No i sprzedaż dzienna. Sprzedaż dzienna jest o tyle fajna, że widzicie, czy sprzedaż idzie płasko, czyli czy w miarę macie właśnie tak jak tu w miesięcznym, wydaje się, że jest regularny postęp. W tygodniowym już widać, że to nie do końca był regularny postęp, a w dziennym w ogóle widać, że są dni, kiedy sprzedajemy dużo, są dni, kiedy sprzedajemy mało. No i można sobie łatwo wyśledzić, jakie to są dni. To jest tutaj wszystko podane w raporcie, który ma tyle pozycji, ile dni. Nie będziemy w tej chwili go przeglądać. Bardzo ważna rzecz dla Was, sprzedaż według ofert. <clears throat> To Wam pozwoli ogarnąć, które produkty się najlepiej sprzedają. <clears throat> I te produkty, które macie tutaj na pierwszej stronie, albo pierwszej, drugiej stronie lub pierwszej, drugiej i trzeciej, w zależności od tego, <clears throat> ile macie kasy, warto dodać do promowanych. Jeżeli macie w promowanych coś, czego nie ma tutaj, to znaczy, że najprawdopodobniej marnujecie pieniądze. Tak więc tutaj sobie po kolei macie <clears throat> wszystkie produkty, które się najlepiej sprzedają i te produkty powinny być w aukcjach promowanych. Tutaj macie napisane, co z tą aukcją się cały czas dzieje. Tutaj jak widzicie, to jest wyróżnienie i darmowa wysyłka. Tutaj darmowa wysyłka, czyli jakaś aukcja, która mogłaby być w promowanych, bo sprzedało jej się dużo, stosunkowo dużo, a nie jest w promowanych. Reszta, jak widzicie, wyróżniona. I znowu termostat nie jest u nas w promowanych, czyli nie wyróżnionych, ale ma darmową wysyłkę. Moja sprzedaż według kategorii. My funkcjonujemy w jednej kategorii głównej i w kilku podkategoriach, więc to Wam da informację, w której kategorii macie najlepszą sprzedaż. Tak? I teraz możecie sobie sprawdzić też, w której kategorii macie najwięcej transakcji, w której kategorii jest liczba sprzedanych sztuk jest największa. Jak widzicie, te wykresy się nie pokrywają. I średnia cena oferty, czyli w której kategorii sprzedajecie najdrożej, a w której najtaniej. I łączna wartość sprzedaży z danej kategorii. Ona powinna być zazwyczaj podobna do liczby transakcji, ale niekoniecznie, bo na przykład w jednej kategorii możecie mieć jakieś bardzo drogie produkty i one Wam zrobią wysoką wartość sprzedaży, a w innej kategorii możecie mieć bardzo dużo tanich produktów, zrobią Wam bardzo dużo sprzedanych sztuk, ale na przykład niższą wartość. <clears throat> Tutaj macie te kategorie, które tu widzieliście w postaci wykresu, przełożone na cyferki, więc łatwo sobie to sprawdzić. Histogram cen. <clears throat> Do czego Wam się to może przydać? Powiem zupełnie szczerze, mi nie przydaje się to do niczego, bo my mamy, nazwijmy to, stałe ceny, tak? Niezależnie od tego, czy jakby to powiedzieć, czy sprzedaje się danego produktu więcej, czy mniej, nie korygujemy cenami, tak? To nie jest tak, że czegoś sprzedaje się mniej, więc obniżamy cenę, żeby sprzedawało się więcej. Nie prowadzimy takiej aktywnej polityki cenowej, więc to nam się nie przydaje. <clears throat> Sprzedaż według grup promocji. Czyli tak naprawdę jest to coś, jakby są tu wyciągnięte wnioski z tego wykresu, z tej listy najlepiej sprzedających się ofert, żebyście wiedzieli, w jakich grupach promowania są produkty, które najlepiej się sprzedają. Pamiętajcie, że tutaj jeszcze bazujemy na okresie, kiedy nie było Allegro Ads u nas w ogóle. Sprzedaż według parametrów. <clears throat> Czyli tutaj możecie sprawdzić, jaki parametr dany do produktu wygenerował Wam najwyższą sprzedaż. Parametr nowy u nas występuje w 100% produktów, w związku z tym no, generuje siłą rzeczy najwyższą sprzedaż do 100%, ale na przykład parametr włącznik w rodzaju już widzimy, że 74% produktów, które sprzedaliśmy, miało ten parametr włącznik, podtynkowy, uszkodzony nie, tu znowu powinno być, nie wiem czemu jest 71%, widocznie w niektórych kategoriach nie dodaliśmy tego, że nie jest uszkodzony. Włącznik pojedynczy, na przykład 50 parę procent ofert, tak jak widzicie. Warto wykorzystać do sprawdzenia, czy na przykład w aukcjach macie dobrze poustawiane i ewentualnie do wprowadzenia innych parametrów w ofertach, bo te najlepiej sprzedają. Sprzedaż według słów w tytule oferty, czyli jak widzicie tak zwane słowa kluczowe, które najlepiej sprzedały. Ponieważ u nas prawie w każdej ofercie jest literka B, C, Z lub S, więc te literki tu występują. One w Waszym przypadku nie będą występowały, ale tutaj macie dokładne informacje, które najlepiej sprzedają. Słowa. Sprzedaż według godzin i dni tygodnia. <clears throat> Do czego Wam ta informacja? Ano do tego, żebyście wiedzieli, w jakim dniu tygodnia jest najwyższa sprzedaż, czyli w tym dniu trzeba się najbardziej skupić na obsłudze klienta, nie wiem, wydłużyć godziny pracy, zwiększyć zespół w firmie, tak, bo będzie więcej pakowania następnego dnia rano najprawdopodobniej, będzie więcej odpowiadania na pytania w tym dniu i w następnym dniu. Tak więc tutaj w przypadku, kiedy mamy taką dynamiczną sprzedaż, w różnych dniach tygodnia jest to różnie. Możemy sobie zaplanować na przykład ilość pracowników, która w danym momencie będzie potrzebna do obsługi Allegro. Jak również warto sobie tutaj też stany magazynowe pod te dni tygodnia podciągać. <clears throat> Więc jest to dość istotny parametr z punktu widzenia sprzedaży. Sprzedaż według godzin, czyli znowu widzimy na wykresie, że tak naprawdę nie pracujemy między pierwszą 30 a szóstą rano mniej więcej. Poza tymi godzinami trzeba zapewnić jakąś obsługę klientom. Tu oczywiście po północy już zdecydowanie mniej, ale w tych godzinach, gdzie macie wysoką sprzedaż, jest potrzebna jakaś obsługa dla klientów. I tu jest ta godzina 21, 22, która zazwyczaj gdzieś tam nam trafia, kiedy sprzedaż jest wysoka, a większość firm nie obsługuje klientów. A tak naprawdę wystarczy w tych godzinach właśnie odpowiadać na pytania, no bo w tych to normalne, że odpowiadacie, bo pracujecie, ale w tych godzinach wieczornych mieć kogoś, kto będzie odpowiadał na pytania klientów i będziecie zwiększali sprzedaż. <clears throat> Sprzedaż według godzin, dni tygodnia, tak naprawdę nałożone tam te dwa wykresy na siebie. O tyle bardziej precyzyjne, że wiecie, że na przykład to będzie wtorek, tak, we wtorek o godzinie wielkość sprzedaży, która tu jest godzina 23 jest najwyższa, średnio statystycznie jest najwyższa sprzedaż. Pamiętajcie, że mamy tutaj dane za pół roku, to nie są dane za tydzień, za dwa, za miesiąc, tylko za pół roku, więc są to już jakieś poglądowe dane. Tak i tak samo musicie wiedzieć, że w niedzielę wieczorem też mamy dość sporą sprzedaż, więc znowu ta niedziela wieczór jest takim terminem, kiedy warto obstawiać obsługowo. Sprzedaż według rodzaju ofert. <clears throat> Wartość sprzedaży, liczba transakcji. No tutaj wszystkie są akurat jako, o tutaj mamy średnia cena, <clears throat> oferty, licytacja, kup teraz. Nie wiem, czemu na licytacji jest taka kwota, trzeba by to sprawdzić. Coś tu jest chyba w tym wykresie, my nie mamy ani jednej oferty na licytację. Wartość sprzedaży oczywiście w 100%. I ostatnia sprzedaż według form dostawy. Istotne do tego, żeby przygotować się z wysyłkami. I na przykład wiecie, że najczęściej wybieraną ofertą w pierwszym półroczu 2020 roku były paczkomaty, potem Poczta Polska, <clears throat> potem była przesyłka polecona, czyli też Poczta Polska, potem znowu paczkomaty, potem znowu Poczta Polska, a dopiero na końcu, jeżeli chodzi o liczbę transakcji, kurier, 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 kurier i odbiór osobisty najrzadziej nam się trafia. Więc jak widzicie, w ten sposób można sobie, mając jakieś dane za pół roku, planować, że na przykład, ponieważ InPosta jest najwięcej, więc trzeba najwięcej uwagi przyłożyć do tego, żeby on był rozsądnie pakowany i rozsądnie mieć rozsądne relacje z kurierem. Tyle na temat profilu głównego.
Zobaczymy, ile to trwa. 12 minut minęło. Słuchajcie, to w tym odcinku na tyle, a w następnym odcinku będziemy sobie realizowali raport allegro. Także zapraszam Was do następnego odcinka, gdzie obejrzymy raport allegro. Jeżeli ten odcinek Wam się spodobał, to jakaś tam łapka, jakiś komentarz. Jeżeli macie pytania jakieś do kolejnych odcinków, to oczywiście napiszcie je w komentarzach. A my widzimy się już za tydzień. Na razie, cześć.